Tak wygląda otwarta, aktywna maska, która się aktywowała i na tym filmie pokażę, jak ją zamknąć. Da się z tym jechać, ale bardzo łatwo jest to zamknąć. To jest Mercedes E-klasa W212. Tylna część maski podniosła się do góry.
Trzeba maskę otworzyć.
Czyli otwieram maskę i tu akurat nie udało mi się tego pokazać na filmie, ale wyglądało to w taki sposób, że podnosiłem maskę do góry i tam obserwowałem, aż te elementy, które wyskoczyły w tylnej części maski, udało się po prostu wcisnąć.
Trzeba ją tak zatrzasnąć, żeby te dwa bolce, ten jeden i ten drugi tutaj, żeby weszły tam do środka.
Nie uchwyciłem tego momentu na filmie, ale tu już pokazuję, jak po podnoszeniu maski do góry tutaj te elementy, które wyskoczyły, weszły w swoje miejsce i już maska jest teraz nałożona. Akurat w tym przypadku nie pojawiły się żadne komunikaty na desce rozdzielczej. Wygląda to, jakby wszystko było w porządku. Przyczyną aktywowania się maski było uderzenie w taki przydrożny słupek od robót drogowych. On nie był wbity w ziemię, tylko stał na takiej macie, także on się przesunął. I jedyna szkoda, jaka została tutaj, to właśnie tutaj pęknięcie przy tym zderzaku, co spowodowało aktywowanie się maski.